Nowy Orlean, miasto muzyki, tańca i dusznych nocy. Ulice, które dziś tętnią życiem, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku były sceną koszmaru, który na zawsze wpisał się w historię amerykańskiej grozy. To tutaj, po zmroku, zaczął działać ktoś, kto nie tylko odbierał życie, ale zostawiał za sobą muzyczny ślad. To historia seryjnego mordercy, którego nigdy nie złapano. Historia przemocy, która uderzała bez ostrzeżenia i listu, który sparaliżował całe miasto strachem. Witajcie w świecie archiwum strachu. Dziś opowiem wam o Axemanie, mordercy, który kochał jazz i siekierę. Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Pierwsza wojna światowa dobiega końca. Hiszpanka dziesiątkuje populację, a mieszkańcy Nowego Orleanu mają nadzieję na chwilę oddechu. Nie wiedzą jeszcze, że ich największy koszmar dopiero się zaczyna. Nie był to zwykły przestępca. Nie rabował, nie zostawiał jasnego motywu. Atakował nocą, włamując się do domów cichaczem. Zabijał swoich ofiar siekierą. Czasem należała do nich, czasem do niego. Znikał, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Zbrodnie zaczęły się niepozornie. Jedna para, potem kolejna. Początkowo uznawano to za przypadki brutalnych napadów, ale szybko pojawił się schemat. Te same metody, te same narzędzia i zawsze to samo milczenie po stronie sprawcy. Jednak to, co naprawdę wyróżniało Axemana, miało dopiero nadejść. List, który wysłał do gazet, przeraża do dziś. Zapowiedział w nim, że tej nocy zabije każdego, kto w swoim domu nie będzie grał muzyki jazzowej. Nie był to żart. Cały Nowy Orlean, dosłownie, tańczył, żeby przeżyć. To jedna z najbardziej tajemniczych i surrealistycznych historii seryjnych morderstw w historii U S A. I dziś opowiemy ją do końca. Pierwszy znany atak przypisany Axemanowi miał miejsce dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ofiarami byli Joseph i Catherine Maggio, włoscy sklepikarze, prowadzący niewielki sklep z żywnością. Zginęli we własnym łóżku. Oboje zostali brutalnie uderzeni siekierą w głowę, a ich gardła przecięte brzytwą. Choć dom był zamknięty od wewnątrz, a drzwi nie nosiły śladów włamania, sprawca dostał się do środka. Jak? Przez panel w drzwiach kuchennych, który ktoś zdemontował. Cicho, metodycznie, mimo brutalności ataku, pieniądze i kosztowności pozostały nietknięte. To nie był rabunek. To było coś innego. Coś zimnego i zaplanowanego. Zaledwie miesiąc później zaatakowano kolejne małżeństwo, Louis Besumer i Harriet Lowe.
Przeżyli, choć ich rany były poważne. Harriet udzieliła nawet wywiadu prasie, leżąc na szpitalnym łóżku, i oskarżyła Louisa o bycie niemieckim szpiegiem. W tamtych czasach, w środku wojny, to była poważna sprawa. Ale Louis nie miał nic wspólnego ze szpiegostwem. A atak? Dokładnie ten sam schemat. Włamanie przez tył budynku, siekiera, uderzenia w głowę. Miasto zaczęło szeptać. Ludzie bali się spać. Włoska społeczność, największa grupa ofiar, czuła się szczególnie zagrożona. Pojawiły się plotki o tym, że Axeman może mieć związek z mafią lub prowadzi swoją osobistą krucjatę przeciwko włoskim imigrantom. Policja nie miała jednak żadnych konkretnych tropów. We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku kolejną ofiarą był osiemnastolatek Joseph Romano, mieszkający z dwiema starszymi ciotkami. Ciotki usłyszały hałas, wbiegły do pokoju Josepha i zdążyły zobaczyć znikającą w ciemności sylwetkę mężczyzny. Joseph przeżył jeszcze dwa dni, ale nie był w stanie nic powiedzieć. Śledztwo znów utknęło w martwym punkcie. Wszystkie zbrodnie miały wspólny mianownik. Brak motywu, brak dowodów i to samo narzędzie zbrodni – siekiera. Często należała do rodziny, której dom zaatakowano. To znaczyło jedno – morderca był przygotowany. Nie nosił przy sobie broni. Wchodził, zabijał, znikał. Bez pośpiechu, bez emocji. A to był dopiero początek. czternastego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku redakcje gazet w Nowym Orleanie otrzymały coś, co przyprawiło mieszkańców o ciarki. List, napisany po angielsku, ale w stylu przypominającym demoniczną poezję. Autor twierdził, że nie jest człowiekiem, ale duchem, istotą z piekła rodem. Nazywał siebie Axemanem i pisał, że lubi słuchać jazzu i zabijać. Najbardziej szokujący fragment znajdował się na końcu. W przyszły wtorek wieczorem o godzinie zero zero piętnaście przejdę przez Nowy Orlean i zabiję każdego, w czyim domu nie rozbrzmiewa muzyka jazzowa. Jeśli usłyszę jazz, oszczędzę. To nie był żart, to była groźba, która sparaliżowała całe miasto. I co się stało? Cały Nowy Orlean naprawdę grał jazz, na żywo, z gramofonów, z balkonów i barów. Domy zamożnych ludzi i ciasne kamienice. Wszędzie muzycy grali do późna w nocy. Ludzie tańczyli z desperacją, z nerwów, z czystego strachu. Tego wieczoru nie odnotowano żadnego ataku. Dla niektórych była to noc niepokoju. Dla innych dziwna, pełna absurdu karnawałowa groteska. A dla wielu bezsenna noc, która na zawsze zmieniła ich relacje z własnym miastem.
Jazz stał się nie tylko muzyką, był bronią i formą modlitwy. Ten list nie tylko uczynił Axemana legendą, stał się dowodem, że ten morderca nie tylko zabijał, on grał z miastem w chorą grę. Zastraszał, prowokował, bawił się strachem jak instrumentem. Ale czy był to list rzeczywiście napisany przez mordercę? A może przez kogoś, kto chciał pogłębić panikę? Policja nie była w stanie tego ustalić. A Axeman, jeśli to naprawdę był on, znów zapadł się pod ziemię. Niestety, nie na długo. Po kolejnych morderstwach presja na nowoorleańską policję była gigantyczna. Miasto domagało się wyników, a śledczy błądzili we mgle. Brak odcisków palców, brak motywu, brak logiki. Każda zbrodnia była czysta, cicha i perfekcyjnie zaplanowana. Podejrzanych było wielu. Jednym z nich był Joseph Mumfre, człowiek z kryminalną przeszłością, powiązany z włoską mafią. Miał reputację brutalnego i bezwzględnego przestępcy. W pewnym momencie policja zaczęła łączyć jego obecność z miejscami niektórych ataków. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wdowa po jednej z ofiar, Esther Pepitone, zastrzeliła Mumfrea w Los Angeles. Twierdziła, że to on zabił jej męża dwa lata wcześniej. Została zatrzymana, ale ława przysięgłych uniewinniła ją. Dlaczego? Bo wielu wierzyło, że zabiła Axemana. Ale czy Mumfre naprawdę był mordercą? Nie ma na to żadnych twardych dowodów. A co więcej, niektóre ataki miały miejsce, gdy był w więzieniu. Ten trop więc, choć sensacyjny, okazał się ślepą uliczką. Inni podejrzani pojawiali się i znikali. Podejrzewano nawet, że mordercą może być więcej niż jedna osoba. Teorie mówiły o sekcie, zemście mafii, seryjnym mordercy inspirowanym Kubą Rozpruwaczem. Ale wszystko pozostawało tylko hipotezą. Policja nie miała technologii, którą dziś uznajemy za podstawową. Nie było D N A, kamer monitoringu, ani nawet dobrej komunikacji między stanami. Śledztwo prowadzone było chaotycznie, a strach i presja sprawiały, że wiele śladów umykało uwadze. W końcu śledztwo zaczęło cichnąć. Po ostatnim znanym ataku w październiku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Axeman zniknął. Czy umarł? Czy został złapany za inną zbrodnię? A może po prostu przestał, gdy osiągnął cel, którego nikt poza nim nie rozumiał? Do dziś nie wiemy.
Ale jedno jest pewne. Axeman z Nowego Orleanu przeszedł do legendy jako jedna z najbardziej tajemniczych postaci w historii amerykańskiej kryminalistyki. Ponad sto lat po ostatnim ataku Axeman nadal fascynuje, przeraża i inspiruje. Jego historia przetrwała nie tylko w policyjnych archiwach, ale też w kulturze. Stał się miejską legendą Nowego Orleanu, w mieście, które już i tak jest przesiąknięte tajemnicą, magią i śmiercią. Axeman zajmuje szczególne miejsce. Opowieści o nim są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Lokalne muzea, książki, a nawet przewodnicy turystyczni. Wszyscy wspominają o człowieku, który zabił i kazał ludziom grać jazz, żeby ocalić życie. W popkulturze jego historia pojawiła się między innymi w serialu American Horror Story, gdzie przedstawiono go jako mrocznego, nadprzyrodzonego ducha zemsty. Inne wersje robiły z niego niemal bohatera, który wymierzał sprawiedliwość. Ale prawda, jeśli kiedykolwiek ją poznamy, jest zapewne dużo bardziej ludzka i dużo bardziej przerażająca. Axeman był symbolem czegoś więcej niż tylko przemocy. Przypominał ludziom, że zło potrafi być nie tylko brutalne, ale też przebiegłe, że może bawić się z ofiarami i grać ze strachem i zniknąć, zanim ktokolwiek zdoła je uchwycić. To również historia o panice, o tym, jak społeczność reaguje, gdy pojawia się coś, czego nie rozumie, kiedy strach staje się wirusem, a każda cisza w nocy brzmi jak ostrze siekiery. Wreszcie to opowieść o porażce, porażce systemu, który nie zdołał złapać zabójcy, o dochodzeniu, które mimo tysięcy godzin pracy nigdy nie znalazło odpowiedzi. Dziś Axeman żyje tylko w opowieściach, ale pytanie, kim był, nadal powraca. Może był jednym z nas, może był kimś zupełnie innym, a może, jak sam twierdził, był tylko cieniem, duchem przemocy, który nawiedził Nowy Orlean i odszedł, gdy już powiedział, co miał do powiedzenia. Historia Axemana z Nowego Orleanu to coś więcej niż tylko seria morderstw. To opowieść o mieście w strachu, o granicach ludzkiego pojmowania zła i o mordercy, który być może nigdy nie chciał być złapany. Jego list, jego sposób działania, jego milczenie, wszystko to tworzy legendę, która przetrwała całe stulecie. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę? Może, ale może są sprawy, które mają już na zawsze pozostać tajemnicą. Jeśli ta historia cię wciągnęła, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To dla nas naprawdę ważne na początku tej drogi.
A jeśli chcesz więcej mrocznych i tajemniczych opowieści, daj nam znać w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Archiwum Strachu.